Jak Państwo pamiętacie, na mój wniosek w ubiegłym roku Rada Miasta przeznaczyła na budżet obywatelski, zielony budżet obywatelski kwotę pięćset tysięcy złotych. Postanowiliśmy ten budżet ukierunkować w stronę zazielenienia Dzierżoniowa, estetyki Dzierżoniowa, żeby po prostu taką część inwestycji dzierżoniowskich w tym roku wesprzeć. Został po, przyjęty regulamin zarządzeniem burmistrza. Ustaliliśmy właśnie, że w tej kwocie pięćset tysięcy jedno zadanie będzie duże do trzystu tysięcy, kilka zadań do pięćdziesięciu tysięcy i średnich i zadania małe do dziesięciu tysięcy złotych. W lutym, marcu były złożone wnioski przez mieszkańców. Pamiętacie Państwo, tam trzeba było podpisa-, zebrać podpisy piętnastu osób i każdy, kto tak, takie podpisy zebrał, mógł złożyć swój wniosek, opisując go w sposób taki słowny, na czym on miałby polegać. Tych wniosków zostało złożonych dziewięć. Komisja, która została powołana przez burmistrza Dzierżoniowa, zweryfikowała te wnioski pod kątem zasadności, możliwości wykonania, pod kątem finansowym również. Niestety trzy wnioski nie zostały zakwalifikowane do dal-, dalszej pracy, nie dlatego, że były złe wnioski, oczywiście bardzo, bardzo fajne, ciekawe i na pewno będę o tych rzeczach też pamiętał, natomiast ze względów właśnie finansowych, organizacyjnych nie mieściły się one w ramach tego naszego konkursu. Natomiast sześć wniosków, które zostały złożone, zostały zakwalifikowane. Ja dzisiaj Państwu te wnioski, te projekty, propozycje króciutko przedstawię. I dobra informacja jest taka, że najprawdopodobniej, w zasadzie na pewno, nie będziemy musieli przeprowadzać pro-, procedury głosowania, bo po tej pierwszej analizie merytorycznej, formalnej i finansowej okazuje się, że możemy te sześć wniosków w tej kwocie około pięćset tysięcy złotych zrealizować, także będzie to dla nas znacznie ciekawsze i lepsze, bo nie musimy po prostu tracić dwóch miesięcy na przygotowanie promocji tych wniosków, przygotowanie głosowania i same głosowanie. Także rozpoczniemy realizację tych zadań praktycznie już od przyszłego tygodnia, realizację formalną, koncepcyjną, projektową, tam gdzie trzeba i całkiem możliwe, że te wszystkie wnioski już w tym roku w stu procentach zostaną zrealizowane. Natomiast przechodząc do meritum, powiem, jakie wnioski zostały złożone i jakie oczywiście wejdą do realizacji. Ten duży wniosek to będą ścieżki zielone wokół murów obronnych od strony ulicy Miodowej. To jest park naokoło naszych murów obronnych, to jest jakby kontynuacja tego działania, które rozpoczęliśmy na Wale Szwedzkim, gdzie tam ta część parku została z-, zrewitalizowana. Tutaj mieszkańcy właśnie centrum złożyli taki wniosek i ten wniosek mieści się w tej kwocie do trzystu tysięcy złotych. Ja tutaj też deklaruję, że jak będzie już ta koncepcja, będzie przygotowany projekt, jeżeli uznamy, że jest to sensowne, żeby zrobić w całości, załóżmy ten kawałek murów obronnych od ulicy Miodowej, załóżmy do, do świateł na skrzyżowaniu Batalionów Chłopskich i Ząbkowickiej. Możliwe, że dołożymy też z budżetu naszego miasta, jeżeli takie środki znajdziemy, żeby już w całości to zadanie w tym roku domknąć. A jest to, jest to świetnie się wpisuje w ten nasz projekt, czy w te nasze działania dotyczące rewitalizacji całej Starówki. Jesteśmy w rynku, jak widzimy, kończy się modernizacja naszego rynku, właśnie te parki wokół murów obronnych, park przy kinie Zbyszek prawdopodobnie też w najbliższym roku będzie zrealizowany, także to zadanie jest takim uzupełnieniem i krok po kroku dojdziemy do tego, że wszystkie nasze te tereny zielone tutaj w centrum, ścisłym centrum Dzierżoniowa mogą być pięknie zrealizowane, zmodernizowane. I teraz przechodzimy na pięć wniosków tych średnich do pięćdziesięciu tysięcy, też bardzo fajne wnioski, bardzo ciekawe. Pierwszy, Łany Narcyzów, projekt średni, dotyczy zbiegu ulic Piłsudskiego i ulicy Bielawskiej. Więc również to jest ten park, również, również teren zielony, nasadzenia narcyzów, czyli tych kwiatków, które upiększą właśnie ten teren. Nie tylko ta zieleń taka typu choinki czy, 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 czy pnącza, ale też chcielibyśmy, żeby właśnie te tereny stały się w odpowiednich okresach roku kolorami, terenami kolorowymi. Kolejny, kolejne zadanie, łącznik Lawendowa Korczaka, to jest druga część miasta, nowe miasto, tam od tej ścieżki pieszo-rowerowej czy ścieżki transportu rolnego, którą jedzie, przemieszczamy się w kierunku Uciechowa. Właśnie od tego skrzyżowania, od tego zakrętu wzdłuż pól uprawnych do ulicy Lawendowej wykonane zostanie nasadzenie, wykonany teren zielony. To, to w budżecie miasta taka ścieżka pieszo-rowerowa, utwardzenie tej pieszki, te, te, tej ścieżki znajduje się w budżecie naszego miasta, natomiast wzdłuż właśnie tej ścieżki, tego terenu będą tereny zazielenione, także to przejście do ogrodów działkowych będzie znacznie, znacznie przyjemniejsze i ładniejsze i wygodne. Kolejne działanie, zielony skwer przy Piławce przy ulicy Kościuszki. Też tam taki teren zielony jest, został wniosek złożony, aby ten teren zielony, no trawę zagospodarować, żeby były klomby, żeby były właśnie nasadzenia. Ma to za zadanie upiększenie tych naszych kolejnych terenów. Kolejne zadanie, skwer seniora i juniora, bardziej zielony i kolorowy i to jest już też właśnie kawałek yy, tego terenu zielonego przy rzece, rzece Piławie, przy ulicy Kopernika. Tam wnioskodawcy poprosili, żeby, czy zło, zgłosili, aby nasadzenia wykonać wzdłuż tej ścieżki pieszej od przejścia dla pieszych przy szkole podstawowej numer dziewięć do ulicy Prochowej. I proszę Państwa, kolejny, ostatni projekt, Zieleń to życie, błękitne, błękitne, różane, różane, czyli osiedla nasze mieszkaniowe, wielorodzinne i tam właśnie na tych osiedlach zaproponowane, zosta- zaproponowane zostały kolejne nasadzenia kolejnych roślin, rabaty, różne inne, inne tereny z, związane z, z upiększeniem tych, tych osiedli, więc jak najbardziej wpisuje się to w nasze założenia. Chcemy, żeby właśnie w tym kierunku ten budżet zielony dzierżoniowski był realizowany. I proszę Państwa, jeszcze raz powtórzę, te sześć zadań, które przed chwilą przytoczyłem, nie realizujemy wyboru tych zadań, bo one się wszystkie wpisują, wpisują się i tematycznie, ale też finansowo. Zmieścimy się w tej kwocie pięćset tysięcy, a jak trzeba będzie, to jak mówię tutaj z budżetu miasta dodatkowo dołożymy pewną pulę, żeby je w całości jak najszybciej zrealizować. To nie wszystko, jeżeli chodzi o, o zieleń, bo jak widzicie Państwo, każda inwestycja również tutaj w rynku y, związana jest z tym, żeby y, tą zieleń dokładać. Tutaj y, w tym roku jeszcze tego bardzo nie będzie widać, ale są nasadzenia i niskie, i wysokie drzewa, które spowodują, że za rok, za dwa naprawdę będzie ten wizerunek naszego rynku zupełnie inny. Będzie to miejsce spotkań, miejsce rekreacji, mam nadzieję miejsce, w którym powstaną kawiarnie, powstaną ogrody letnie, w których właśnie będzie można usiąść, wypić kawę, fontanna zapewne, która przyciągnie dzieci z rodzicami, z dziadkami, także na pewno te działania tu w rynku spowodują, że rynek będzie bardziej atrakcyjny. Ale każda inwestycja, czy to drogowa, czy inwestycja tak jakby chociaż przedszkole publiczne numer siedem na osiedlu tęczowym, w każdym ty, tym działaniu inwestycyjnym jest pozycja dotycząca te zieleni, zazielenienia, nasadzenia. Mamy tutaj współpracę z, z, z osobą, która zajmuje się, jest architektem krajobrazu, ale zajmuje się też tymi kwestiami przyrodniczymi. Wiemy dzięki temu, co sadzić, jak sadzić, w którym miejscu, jakie powinny być nasadzenia, tak żeby ten Dzierżoniów z miesiąca na miesiąc, z roku na rok był miejscem coraz bardziej zielonym, coraz bardziej kolorowym, coraz bardziej estetycznym i coraz bardziej przyjaznym dla y, mieszkańców. Jesteśmy w trakcie też y, zamiany terenów ze spółdzielnią mieszkaniową i takie kolejne duże zadanie dotyczące estetyki i zieleni. Y, Przystąpimy już w tym roku do wykonania koncepcji zagospodarowania tego terenu wjazdu od, od Świdnicy naprzeciwko Shella. Tam jest po lewej stronie teren zielony, więc będzie to przeprojektowane jako taki troszkę park, troszkę miejsce zmieniające tą komunikację i dalej wzdłuż ulicy Piastowskiej ten teren po lewej stronie na wysokości osiedla Złotego również wejdzie w ram, do tej modernizacji, także taką koncepcję będziemy realizować pod koniec roku, tą koncepcję Państwu przedstawię i w kolejnym roku zapewne tą inwestycję zrealizujemy. Szanowni Państwo, na dzisiaj to tyle. Myślę, że, że, że tematy ciekawe, bardzo ważne, istotne, oczekiwane, szczególnie przez wnioskodawców. Ja tutaj chciałem podziękować wszystkim Państwu, którzy się zaangażowali w ten budżet obywatelski. To oczywiście wymaga poświęcenia troszkę czasu, bo wymyślenia tematu, zebrania tych kilku podpisów, złożenia wniosku, ale jak widać, no, mieszkańcy naszego miasta są zaangażowani, są aktywni. Bardzo dziękuję Gratuluję te, tym Państwu, których projekty weszły do realizacji. Jeszcze raz powtórzę, te projekty, które nie znalazły w tym roku możliwości realizacji, na pewno będę miał na uwadze, na pewno będę w kontakcie z wnioskodawcami i o ile w przyszłości, na pewno w przyszłym roku budżet obywatelski będzie kontynuowany. Będziemy się zastanawiać tutaj wspólnie z radnymi, ale też z mieszkańcami, czy to ma być też budżet tematyczny, tak jak w tym roku, czy pozostać przy tej estetyce zieleni, czy zmienimy po prostu na inną dziedzinę funkcjonowania naszego miasta. Zobaczymy, ale jest to naprawdę temat, który jest ważny, istotny i będę chciał, żeby właśnie ta partycypacja społeczno-obywatelska w kolejnych latach również w naszym mieście miała miejsce.